W czwartek dwudziestego ósmego stycznia na ulicy Podrzecznej w okolicy Manhattanu Fundacja Pro Aperte zorganizowała happening we współpracy ze Stowarzyszeniem Uniwersytet Trzeciego Wieku w Kutnie, którego członkowie własnoręcznie wykonali jeżyki w ogromnej ilości dla każdego wspomagającego zbiórkę na rzecz dzieci z autyzmem. Co organizuje Fundacja Pro Aperte?
Fundacja Pro Aperte, która zajmuje się pomocą, profesjonalną pomocą dzieciom z autyzmem, dziś do Kutna daje trochę koloru, trochę radości, a to wszystko dlatego, żeby naszym podopiecznym pomóc. Naszymi podopiecznymi są dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu i dzisiaj na ulicach Kutna, również tutaj na Manhattanie, zbieramy pieniądze przede wszystkim właśnie na terapię tych dzieci, żeby mogły funkcjonować tak jak ich rówieśnicy. Ja jestem ubrana na kolorowo, mam również kolego klauna i chodzimy, zbieramy pieniążki, ale sprzedajemy również jeżyki, a za te jeżyki jesteśmy bardzo ogromnie wdzięczni Uniwersytetowi Trzeciego Wieku, ponieważ właśnie wolontariusze z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, my mówimy w fundacji, że to są tacy przybrani dziadkowie i babcie naszych podopiecznych, którzy się nimi zajęli i przytulili do, ich do serca i mimo pandemii, mimo tych ograniczonych y, możliwości pomocy, oni wzięli kawałek filcu, wzięli nitkę i igłę w dłoń i uszyli piękne jeżyki, za co bardzo, bardzo ogromnie dziękujemy. Mam nadzieję, że za to, że mówię o nich, że to są przybrani dziadkowie i babcie, nikt się nie obrazi, dlatego że wiemy, że Uniwersytet Trzeciego Wieku to są ludzie młodzi duchem i tak naprawdę, kiedy przebywamy w ich towarzystwie, to czujemy się jak ich rówieśnicy. Dzisiaj liczymy na szczodrość mieszkańców Kutna. Przy ostatniej takiej akcji mogliśmy na nią liczyć i udało nam się zebrać naprawdę bardzo fajną kwotę pieniędzy. Mamy nadzieję, że teraz będzie podobnie, dlatego że godzina terapii dziecka z autyzmem prowadzona na wysokim poziomie przez profesjonalnego terapeutę to jest koszt około siedemdziesiąt złotych. A nam zależy na tym, żeby dzieci z Kutna i okolic, ale także każde dziecko, które trafi do naszej fundacji, mogło otrzymać profesjonalną pomoc i żeby mogła być ta pomoc przede wszystkim darmowa. I to jest nasze zadanie, dlatego dzisiaj tu jesteśmy. Jeżeli chcecie, zapraszamy. Wchodźcie na naszą stronę proaperte kropka p l, tam jest numer konta, dzieciaki czekają na waszą pomoc. Trzymamy kciuki, że dzisiaj będzie bardzo dobrze i już z góry teraz dziękujemy wszystkim mieszkańcom Kutna, którzy są hojni, którzy się uśmiechają, którzy chcą pomagać. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Dlaczego warto pomagać?
Myślę, że każda pomoc jest ważna, a teraz w tym czasie dość trudnym dla nas wszystkich, pewnie przede wszystkim ważna. Nam przede wszystkim zależy na tym, żeby dzieci z autyzmem nie musiały przerywać swojej terapii, dlatego że przerwa w terapii to jest bardzo duża przeszkoda w niej. I nam zależy na tym, żeby ta terapia była stała, żeby była efektywna, a żeby zapewnić to podopiecznym naszej fundacji, po prostu potrzebujemy pieniędzy. Ośmielamy się was wszystkich prosić o to, żebyście nas wspomogli, ale przede wszystkim dziękujemy w imieniu naszych podopiecznych. Dzień dobry.
Jesteśmy z Fundacji Pro Aperte, zbieramy...
Wiem, już sobie kupiłam cudaczki dwa.
Przepiękne.
Tak, i poproszę puszeczkę.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Dzień dobry, dzień dobry. Zbieramy na terapię dla dzieci z autyzmem. Fundacja Pro Aperte z Kutna. I mamy uloteczkę i a za dziesięć złotych mamy takiego jeżyka uszytego przez Uniwersytet Trzeciego Wieku. Bardzo pani dziękujemy w imieniu podopiecznych za wsparcie. Wielkie, wielkie dzięki.